Czapski.
Sprawca tragicznego wypadku przy ulicy Sokratesa w Warszawie został skazany na prawie 8 lat więzienia. W październiku w 2019 roku, drastycznie przekraczając prędkość, śmiertelnie potrącił mężczyznę, który przechodził przez pasy z synkiem i żoną. Niestety z takich tragicznych zdarzeń zbyt wielu kierowców nadal nie wyciąga wniosków. W tej grupie jest także Donald Tusk, który pędził przez wioskę ponad 100 km na godzinę, ponad dwukrotnie przekraczając dopuszczalną prędkość. Maciej Sawicki.
7 lat i 10 miesięcy bezwzględnego więzienia, 15-letni zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych.
Uznaję oskarżonego za winnego.
W warszawskim sądzie zapadł wyrok zdaniem wielu zbyt łagodny dla kierowcy, który 2 lata temu, drastycznie przekraczając dozwoloną prędkość, jadąc 134 km na godzinę, śmiertelnie potrącił pieszego na pasach przy ulicy Sokratesa w Warszawie.
Życie stracił niewinny człowiek. Żona straciła męża, syn ojca, rodzice syna, brat brata, a znajomi bardzo dobrego przyjaciela.
Według policyjnych danych jedną z głównych przyczyn tragicznych wypadków jest właśnie nadmierna prędkość. W czerwcu weszły w życie nowe przepisy. Pierwszeństwo ma już nie tylko pieszy, który jest na przejściu, ale także ten, który dopiero wchodzi na pasy. Jednak podobnie jak kierowcy, piesi są zobowiązani do zachowania szczególnej ostrożności.
Robimy wszystko, aby wyeliminować nietrzeźwych kierowców z naszych dróg, aby nie siadali za kierownicę samochodu, bo to im się po prostu nie będzie opłacało. Przecież to potencjalni zabójcy, podobnie jak piraci drogowi, którzy przekraczają w sposób niebotyczny prędkość.
Nie ma tolerancji dla piratów drogowych, którzy przekraczając prędkość mogą doprowadzić do tragedii. To nagranie opublikowane przez portal TVP Info z zatrzymania Donalda Tuska przez policję. Wiśniewo koło Mławy i jego czarna limuzyna. To właśnie w tej miejscowości w sobotę szef Platformy Obywatelskiej pędził aż 107 km na godzinę w miejscu, gdzie mógł jechać maksymalnie 50.
Pokazuje beztroskę i brak szacunku dla ludzkiego życia. Ze zderzenia, w którym mógłby uczestniczyć rozpędzony pojazd Donalda Tuska, sam polityk prawdopodobnie wyszedłby bez szwanku, ale kto znalazłby się na jego drodze, czy to pieszy, czy rowerzysta, na pewno trafiłby do szpitala z poważnymi obrażeniami, o ile nie straciłby życia.
Zatrzymany przez policję Donald Tusk stracił prawo jazdy na 3 miesiące.
Ja nie jeżdżę 107 w zabudowanym.
Tego nie wolno robić nikomu, podobnych rzeczy, bez względu na to, kim jest, ale politykowi szczególnie.
Nieważne, na jakim jest stanowisku, ale każdego jednego dotyczą te przepisy.
Takie reakcje rozumieją komentatorzy.
Wizerunek Donalda Tuska już został dawno nadszarpnięty.
Bo w momencie, kiedy powrócił, przywiózł ze sobą agresję, przywiózł ze sobą nieposzanowanie prawa i to widać bardzo, bardzo wyraźnie.
Jechanie z taką prędkością jest naprawdę czymś nieodpowiedzialnym. To w każdej chwili tam się mogło coś zdarzyć.
Mimo to słowo przepraszam z ust Donalda Tuska jak na razie nie padło.
Czy on w ogóle kiedykolwiek Polaków za cokolwiek przeprosił? Czy za Amber Gold przeprosił? Czy on kiedykolwiek poczuł się do tego, co on zrobił źle?
Nie szukaj wymówek. Pośpiech, sprawa do załatwienia. Czy to cię tłumaczy?
Maciej Sawicki, Wiadomości.